Od drużyny miejscowych Harnasi. Z numerem pierwszym, przepraszam, ósmym, bo tutaj troszeczkę mam źle zapisane, to nic, to będziemy korygować. To jest Hubert Żwirski. Jest to syn ojca Jurka Żwirskiego, który prowadzi pasieki miodowe, bardzo słynne miody, na które serdecznie, sądeckie, na które serdecznie zapraszam wszystkich, naprawdę są smaczne. Próbowałem niejednokrotnie z różnych tych, ale naprawdę są wyśmienitej marki, są to renomowane właśnie smakowo różne lody, różne miody. Proszę Państwa, następnie Zuzanna Kęska z numerem 6. Następnie Gabry, który jest jednocześnie kapitanem zespołu. Następnie z numerem 2 Gabriel Pachowicz. Z numerem 10 Franciszek Miśkowiec. Z numerem 15 Patryk Matras. Z numerem 14 Zuzia Pachowicz. Następnie w następnych formacjach to jest Aksel Kęska z numerem 11, z numerem 66 Igor Rusin, z numerem 77 Igor Sobczak, z numerem 23 Oliver Filipiak, z numerem 20 Kinga Juszczak, z numerem 55 Anna Bubula, z numerem 16 Dorotka, to pisze Patryk Matrąg, nie wiem dlaczego takie mam. No. Z numerem 85 Simon Nowak i z numerem 8 Zofia Wolak. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o gości Watahę Wrocław, wystąpi oczywiście troszeczkę spóźniona. Widzicie Państwo też, nie wszyscy mają pełny skład, ale przeczytam w tej chwili. Więc z numerem 91 Halina Vox, z numerem 1 Adam Głębocki, z numerem 25 Andrzej Dziuba, z numerem 19 Nadia Kwiatkowska, z numerem 77 Adam Jarowicz, z numerem 6 Krajeran Jurdziak, z numerem 44 Ryszard Kasprzyk, z numerem 16 Liliana Nowak i z numerem 10 Amelia Piwowar.
Troszeczkę miałem tutaj nieczytelnie rozpisaną nazwisko. Także już w tej chwili bardzo proszę trenerów poszczególnych drużyn o wyznaczenie pierwszych składów.